Serdecznie witamy na dzisiejszej uroczystości dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne, pracowników obsługi i administracji, rodziców, sympatyków naszej szkoły oraz Was, koleżanki i koledzy. Święto Niepodległości obchodzimy w listopadzie. Listopad to czas szczególnej refleksji nad przemijaniem. Niedawno sprzątaliśmy groby naszych zmarłych, zanosiliśmy kwiaty, paliliśmy znicze. Chcieliśmy w ten sposób pokazać, że pamiętamy. Zapaliliśmy także znicze na grobach nieznanych żołnierzy, którzy w różnym czasie oddali życie za ojczyznę. Nigdy nie wrócili do swoich matek, żon, dzieci.
Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna. Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko, pierwsza miłość, las na horyzoncie, groby.
Warto się czasem zasłuchać w wiatru granie, szum gałęzi, listopadów przewijanie. Warto się czasem zasłuchać w grobów ciszę, by mowę wieków usłyszeć. One mówią.
Co? Cóż groby nam powiedzieć mogą? Tam taka cisza, cisza, która przejmuje trwogą.
Kto tę ciszę raz usłyszał, wiele mówi mu ta cisza. Tam wszystkie są przodków marzenia, wszystkie tęsknoty, bóle i cierpienia. I słowa trzy, które przez pokolenia szły. Bóg, honor, ojczyzna.
Dlaczego dzień jedenastego listopada jest świętem niepodległości?
Tego dnia w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polacy odzyskali swoją ojczyznę. Jest to data symboliczna, bowiem nie sposób jednoznacznie określić, kiedy Polska tak naprawdę stała się suwerenna. Jednak to właśnie wtedy zakończyła się pierwsza wojna światowa. A w Warszawie przekazano dowództwo nad Wojskiem Polskim Józefowi Piłsudskiemu. Dlatego to właśnie ten dzień stał się symbolem odzyskanej wolności.
Jednak zanim nadszedł upragniony Dzień Niepodległości, kraj nasz znajdował się przez sto dwadzieścia trzy lata pod zaborami.
Upadek naszej ojczyzny rozpoczął się w osiemnastym wieku. Chociaż Polska należała wówczas do największych państw w Europie, była jednak państwem słabym. Nękały ją kryzysy polityczne, anarchia, zrywanie sejmów, zacofanie gospodarcze, słabość militarna.
Pod koniec osiemnastego wieku trzej potężni sąsiedzi Polski, Rosja, Prusy i Austria, dokonali jej rozbioru. Pierwszy rozbiór Polski tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi rok, drugi rozbiór Polski tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty trzeci rok, trzeci rozbiór Polski tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty rok. Te trzy daty przypominają nam tragedię Polski. Nasze państwo zniknęło z map Europy przez ponad, na ponad sto dwadzieścia lat. Przez ten czas zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę i język i ojczyznę, obyczaje.
O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych, szeptano w ojców moich domach. Prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadają o Tobie. Mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leżysz w grobie.
Daleka była droga do wolnej ojczyzny. Tysiące Polaków ginęło na obcych ziemiach, służąc Napoleonowi. On też w tysiąc osiemset siódmym roku utworzył Księstwo Warszawskie, ale to nie była jeszcze nasza wolna ojczyzna.
Potem były powstania kościuszkowskie, listopadowe w tysiąc osiemset trzydziestym roku i styczniowe w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Polacy szli na wojnę, wierząc, że spełnią się ich marzenia.
Wstań, Polsko moja. Uderz w czyn. Idąc znów przebojem w bój szalony, już płonie ląd podziemnych min. Krwawą godzinę biły dzwony, zerwane pęta, uderz w czyn. Wstań, Polsko moja, strząśnij proch, żałosne marzeń ucisz łkania.
Powstajmy wraz, już nadszedł czas, kto z Bogiem, Polak prawy, na ramię broń, przez polską dłoń, marsz prosto do Warszawy.
Niestety, powstania zakończyły się klęską. Polacy musieli jeszcze czekać.
Kiedy pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku wojna pomiędzy Rosją, Niemcami i Austrią, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Spełniły się w końcu słowa Adama Mickiewicza: o wojnę powszechną narodów prosimy Cię, Panie.
Ojczyzno, nie płacz swych dzieci, co giną, niechaj krew płynie i łzy niechaj płyną, niechaj się ziemi wstrząsają krawędzie, jest Bóg nad nami, więc i Polska będzie.
szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku z rozkazu Józefa Piłsudskiego wyruszyła pierwsza kompania kadrowa, stanowiąca w zamyśle jej twórcy straż przednią powstającego Wojska Polskiego. Do, do tych żołnierzy w przemówieniu z trzeciego sierpnia Piłsudski mówił: Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi. Jedynym waszym znakiem jest odtąd orzeł biały. Żołnierze, spotkał was ten zaszczyt, że jako pierwsi przejdziecie do Królestwa i przestąpicie bramy zaboru rosyjskiego, jako czołowa kolumna Wojska Polskiego, idąca walczyć za odrodzenie ojczyzny. Pozdrawiam was.
Ach, jakże mi nie mówi O tych dniach radości, o tej chmurnej jesieni, gdy w szumiącym wietrze szedł nad miastem rodzinnym pierwszy powiew wolności. Jakże Ciebie przywitać, radosna swobodo, i czym uczcić najpiękniej? Chyba tym uśmiechem i młodzieńczej poezji burzliwą urodą, co szła śpiewem i wracała echem.
Polska odzyskała wolność. By mogła stać się państwem silnym, trzeba było duchowego odrodzenia. Polska ma. Polska miała i ma nadal przed sobą wielką pracę.
Ojciec Święty Jan Paweł drugi podczas siódmej pielgrzymki do Polski tak mówił do Polaków. Obowiązki wobec ojczyzny dotyczą każdego Polaka. Każdy powinien swoją pracą, miłością i troską ogarniać cały naród. Trwanie w wierze, zachowanie dobrych obyczajów, więzi z rodziną, troska o kulturę słowa i umiłowanie tradycji narodowych są czynnikami budującymi naród.
Dzisiaj mamy wolną i niepodległą Polskę. Polskę, o którą walczyły pokolenia, oddając w tej walce częstokroć wartość najcenniejszą – swoje życie. jedenastego listopada to właśnie nasz szacunek dla tych wielkich, często bezimiennych bohaterów. To nasz hołd składany w postaci pamięci czasu minionego. To nasz moralny obowiązek jako Polaków.
Tę akademię chcielibyśmy zakończyć słowami Wisławy Szymborskiej, laureatki Nagrody Nobla, pochodzą z wiersza Gawęda o miłości do ziemi ojczystej.
Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić, odrzucam pusto brzmiące słowa. Można cię nie kochać i żyć, ale nie można owocować.